Siemanko, siemanko, poniedziałek 20 lipca. Zapraszam Was na vloga, łapka w górę i oglądamy. Staram się nagrywać codziennie, słuchajcie, te vlogi, ale nie nagrywałam wczoraj, bo wczoraj miałam trochę dzień zamulony na samym początku, później zaczęłam sprzątać ten pokój, opróżniać te szuflady, takie inne rzeczy. No i dalej burze, słuchajcie, burze, burze, wiatry, burze, deszcze. A mój pies to jest jak dziecko, trzeba z nim siedzieć, nie wiem, śpiewaliśmy mu, lulaliśmy go, oglądaliśmy z nim śmieszne filmy, siedzieliśmy z tym psem, masakra, bo on po prostu wariuje. <laughs> Może to się wydaje dziwne, ale muszę tego psa troszeczkę ogarnąć wtedy, więc spędziłam z nim wczoraj dużo czasu i słuchajcie, jak się dzieją złe rzeczy, to się dzieją wszystko naraz. Co mi się stało? Wczoraj wieczorem przygotowywałam sobie do nagrania Simsów, wszystko zapisałam, uruchomiłam początek, uruchomiłam ponownie ten komputer i bumba! Nie ma, nie ma, nie ma, nie chce się włączyć, tu, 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 tu. Na początku myślałam, znaczy włączył się, tylko po prostu nie mogłam nic kliknąć, żeby wpisać hasło, ja mam Windows 8, tego, tego. No i myślałam, że to coś z myszką problemy, dałam później inną myszkę, coś tam, nie działa. I dzisiaj okazało się, że trzeba ten komputer formatować, więc słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby się te pliki odzyskały, bo teraz tak sobie pomyślałam, ktoś się może śmiać, durna ty babo, to tutaj się stresujesz, świrujesz, są większe problemy. Z jednej strony tak, ale z drugiej słuchajcie, jak opowiadałam ostatnio w jednym vlogu, w drugim vlogu o tym kanale Simsowym, jak ja się jaram tymi grami, że fajnie, że 80 tysięcy subskrypcji, że sukces. Tak, tylko jak sobie myślę teraz, że przez taką jedną durnotę mogę wszystko stracić, a myślałam sobie ostatnio, Paula, rób pliki zapasowe, zapisz tego save'a, gdzieś go zgraj. Nie zrobiłam tego, no i tak. Więc oby udało się to wszystko odzyskać, po prostu boję się. Miałam dzisiaj w ogóle malować ściany w tym jednym pokoju, mieliśmy malować tutaj gruntem, sufit tego, takie różne rzeczy, no ale co, no wypadło coś takiego i mówię, nie no, trzeba się tym zająć, no, więc powiem Wam, że jestem po prostu tak zestresowana. Muszę iść jeszcze zaraz do lekarza, zaraz, no za jakiś czas do lekarza, do kardiologa właściwie odebrać ten wynik z tego holtera. Masakra, aż teraz mi tak serce jeszcze bije przez to wszystko, że tak się zestresowałam, Mówię Wam, problemy życia, także mam nadzieję, że się uda to wszystko zrobić, trzymać kciuki, trzymać kciuki. Postanowiłam, że nagram vloga, bo miałam dzisiaj nagrywać zwykły film, ale jakoś po prostu nie zabrałam się z tym komputerem, siedziałam i teraz już nie ma sensu, więc może jutro nagram jakiś haul czy coś takiego. Powiem Wam, że jestem załamana. Tak jak pokazuję Wam takie wesołe momenty mojego życia, zazwyczaj wszystko takie super fajne, to teraz pokażę Wam siebie, jak jestem smutna i wkurzona. Wkurzona Glam Paula. Powinien być taki tytuł tego vloga. I gadam za dużo.
Tak, kończę to gadanie, a później się odezwę do Was. Ktoś mi powiedział, że jest jakaś akcja promocyjna w Biedronce. Urządzamy mieszkanie, zobaczymy, co tu ciekawego. Obejrzę z Wami od 20. Taka komoda za 2 stówki. W sumie przydałaby mi się do garderoby na przykład, żeby rzucić. Tutaj jakieś poduszki, tu jakieś puszki dekoracyjne, wazony, ramki. Tu średnio mnie to interesuje. Tutaj jakiś fotel, zasłony. Średnio nie ma białych. To jakiś stolik na kompa, to jakieś dla dzieci coś. Jakaś szafa, pudło. A to co? Naklejka dekoracyjna na meble. O, fajne by to było takie białe. Albo nawet te w zeberkę, bo chcę jeden stolik taki przerobić. Jeszcze Wam tego nie pokazywałam, ale mam w planie coś takiego zrobić tutaj. Jakieś dla dzieci. Tutaj też nic ciekawego. Myślę, że będzie więcej rzeczy, słuchajcie. Tak patrzę na pierwszej stronie, słuchajcie, zaraz Wam to pokażę. Były fajne poduszki na przykład. Myślałam, że coś ciekawszego będzie, także słabo, słabo. Słuchajcie, robiłam wczoraj porządki w biżuterii i praktycznie wszystko wywaliłam, bo tak stwierdziłam, że w sumie w niczym nie chodzę, a większość mojej biżuterii to była taka, wiecie, takie pierdółki z różnych takich sklepów, nie wiem, tam słuchałam jakieś H&M-y, takie różne primarki i tak naprawdę ona się szybko niszczy i wiecie, żółknie jakieś tak, te naszyjniki, te łańcuszki, wszystko się psuje, więc stwierdziłam, że wszystko wywalam, bo i tak tym nie chodzę, po co to trzymać. Zostawiłam praktycznie to, co mam. Tu mam jakieś kolczyki nowe, gdzie kiedyś się dostałam. Nie nosiłam ich, ale może kiedyś się przydadzą. Tutaj też jedne nowe. Bransoletka taka, którą rzadko nosiłam, ale zostawiłam ją. Nie wiem skąd ona jest, z jakiegoś sklepu chińskiego na pewno. Tutaj coś takiego, taka broszka gdzieś była przyczepiona do jakiegoś sweterka, chyba w Primarku zostawiłam. Kurczę, te bransoletki mam już długo. Niby są może troszeczkę poobcierane, słuchajcie, ale te czaszki jeszcze nadal dobrze wyglądają. Tak w miarę, prawda? Nie wiem, czy to ostrość się łapie, bo nie dość, że mi się komputer psuje, to jeszcze psuje mi się ostrość tym aparacie, więc trudno. Ale zostawiłam, bo są fajne takie neonowe, wakacyjne, choć te kolory pewnie tu trochę przekłamane są. Co tu jeszcze mam? Mam tutaj takie bransoletki, których w sumie nigdy nie nosiłam. Nie wiem, może komuś je oddam albo coś. Postanowiłam, że po prostu one są nowe, nieużywane. Wyciągnęłam je dopiero co z woreczka i wsadziłam je. Mają tutaj takie charmsiki, takie zawieszki, prawda? Więc może komuś po prostu je sprezentuję. Nie wiem, czy będę sama nosić. O, to jest mój ulubiony naszyjnik, który jest ok, w dobrym stanie. Zobaczcie, takie kluczy. Ja się śmieję, że to jest trochę krowiasty naszyjnik, bo tak hałasuje. Ja go kiedyś zamówiłam na Choice'ie. Był w takiej dobrej cenie, nie pamiętam ile, ale w każdym razie bardzo efektowny. Ale nosiłam go rzadko, dlatego może jest taki dobry, jest w dobrym stanie. O, nie mogę się dziś wysłowić, mam z tym problemy. Kolczyki kiedyś kupiłam, jakieś po taniości. Nie mam przykute uszy, ale kolczyków nie noszę, więc stwierdziłam, że i takie zostawię.
Co tu mam jeszcze? Taki naszyjnik, też gdzieś na jakiejś stronce zamówiłam z takimi chińskimi biżuteriami, też jest niezniszczony. Tutaj bransoletka, której nie miałam nigdy na sobie, dzisiaj ją dostałam. Fokus z takimi rybkami, z ośćmi. O, to jest bransoletka, którą też bardzo lubię. Swoją drogą ona jest z tego sklepu, co te. Nie pamiętam, kiedyś jak bloga prowadziłam, to dostawałam takie bransoletki. Nie pamiętam z jakiego sklepu, ale naprawdę fajna jakość. Tutaj też jakieś handmade robione, ale to raczej dla mojej mamy zostawiłam, bo ja tego nie noszę. Takie kolczyki, też one są nowe. To gumka dla mojego psa, nie wiem, co ona tu robi. No, zostawiłam je. To coś takiego było kiedyś modne, nie wiem, czy pamiętacie. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Tu wkłada się do ucha, a tu się gdzieś tak na górze zaczepia. I miałam coś takiego też w kolorze złotym, ale nie mam pojęcia, jak to jest. Znalazłam taki jeden kolczyk, nie wiem, co on tu robi. I słuchajcie, tak, takie kolczyki, agrafki, nie agrafki, suwaki. Właśnie chciałam agrafki, ale nie było. I dostałam takie suwaczki. One chyba są srebrne. Nie pamiętam, nie dostałam je chyba od cioci kiedyś czy coś. Kurczę, ciężko to wyfokusować, powiem wam. Takie małe brzdące. Nie chcę się wyfokusować. Kurczę, no. Dasz fokus? No nie no. W każdym razie wiecie, o co chodzi. To są takie małe zameczki. O, tutaj dobrze widać. Super. Także to jest tyle z moich biżuterii. Taka moja mini kolekcja biżuterii w tym vlogu. Opróżniłam wszystkie szuflady i wywaliłam praktycznie wszystko z nich, bo to były jakieś starocie trzymane, które naprawdę się nie używało. To samo z biżuterią. Więc tego nie używałam, była poniszczona, wiecie. Także tak, będę sobie sezonowo pewnie kupować jakieś tam za dwie dyszki, czy tam za trzy dyszki jakieś naszyjniki. Nie będzie później szkoda wywalić, bo i tak rzadko w tym chodzę, nie wiem jak wy. Ja kiedyś uwielbiałam biżuterię, ale teraz mi się nie chce. Jak jest tak gorąco, to po prostu aż nie chcę się tego zakładać. Zaraz to gdzieś położę. Siemanko, siemanko, dzisiaj trochę jeszcze nietypowo. Ja Wam pokażę samochody. Renault Captur to jest samochód, który mi się mega podoba. Na przykład czerwony albo biały, też bardzo ładny biały na przykład. Ten samochód za mną łazi cały czas. Wszędzie, gdzie ja nie jestem, ja widzę ten samochód. I tak mi się on podoba, ale nie kupię sobie go teraz, bo <laughs> po pierwsze mnie nie stać, a po drugie jest strasznie on duży. Więc może jak się nauczę kiedyś jeździć i zdobędę dużo hajsów z YouTube'a, to sobie go zakupię. Ale powiedzcie, to jest moje marzenie. Teraz powiem Wam, że chciałabym sobie kupować samochody. <laughs> Więc na to będę odkładać. Nie będą to jakieś ciuszki, nie tego, tylko będą samochodziki. Fajnie by było mieć takiego Renault Capturka, naprawdę bardzo ładny, bardzo ładny samochód. Wcześniej podobały mi się miniaki, ale taki samochód na przyszłość, jaki chciałabym mieć, to właśnie takie większe mi się podobają. No piękna ta renówka jest śliczna. Zobaczcie, jakie ładne. Taki zgrabniutki. Mam gdzie się pokazać, więc pokażę się w łazience. Mam nadzieję, że lustro nie jest brudne. Chyba nie. Także ja będę wychodzić za chwileczkę i mam na sobie mój ulubiony kombinezonik z Cropa ostatnio. Nie wiem, tu nie będzie widać. On jest w każdym razie na długie nogawki. Tutaj jest na ramionczka. Fajny jest. Kupiłam go na promocji. Jest bardzo wygodny. Jak nie wiem, co założyć, to sobie go właśnie zakładam. Także polecam.
Słuchajcie, byłam w Lidlu i udało mi się znaleźć maszynkę dla psów. Ja byłam ostatnio w jakichś tam sklepach Euro AGD, takie różne inne. I powiem Wam, że te golarki to stówę i ponad kosztowały, a tutaj za 50 zł sobie zakupiłam tak dla pieska. Tutaj ma tam jakieś różne końcówki, ale ja szczerze to z tego nie korzystam, tylko po prostu takim normalnym ostrzem ją golę. I mam też nożyczki do pazurków. Powiem Wam, że trochę się boję Jorkowi mojemu obcinać pazury, bo jak wiadomo mają czarne pazurki i nie widać, gdzie one się kończą. U innych psów, nie wiem, na przykład u Stelli, Alaska Malamut, to widać, jest białe, gdzie jest trochę różowe. No ale troszeczkę spróbuję to zrobić, bo wiadomo, są pazurki długie, trzeba to obciąć. Pytałam się Was ostatnio o filmy z taką wakacyjną historią, którą mi polecacie. I ktoś powiedział, może to nie jest film, ale książka, jak ją gdzieś znajdziesz, to polecam i to są greckie wakacje. I akurat, słuchajcie, znalazłam w Lidlu te książki. Były po 11 zł za sztukę, także jedna i drugą sobie kupiłam. Greckie wakacje, książka dosyć cieniutka. No, zobaczymy, taka pewnie luźna, lajtowa historia. I znalazłam jeszcze coś takiego, wakacyjne przyjaciółki. Książka już troszeczkę grubsza, ale słuchajcie, skusiłam się za 11 zł po książce. Tam dużo nie jest, a są nawet ładne. A ja zbieram książki z ładnymi okładkami do mojej biblioteczki. Nie, no naprawdę, chcę mieć książki z ładnymi okładkami, więc jak ktoś mi takie ładne, kolorowe, ktoś mi chce polecić fajną książeczkę, żeby mi ładnie wyglądała na półce, to polecam. I też fajną do przeczytania, tak? No bo nie kupuję tylko książek, żeby ich nie czytać. Także zabiorę się, myślę, niedługo. Z tą książką jest cienka, pewnie w dzień by się udało przeczytać, ale nie chcę mi się cały dzień siedzieć i czytać, więc pewnie trochę mi to zajmie, <laughs> ale przeczytam. Jeszcze jestem teraz właśnie na finiszu jednej książki, takiej, oj, o której już dawno słyszałam i nie miałam okazji jej przeczytać i w końcu ją zakupiłam. I w ogóle ciężko było znaleźć, ale to opowiem Wam w ulubieńcach, bo zaskoczyła mnie ta książka. Także to z Lidla. Siemanko, siemanko, to ja. Trochę się nie odzywałam. Powiem Wam, że pojechałam do tego lekarza. Miałam na 19:30, patrzę, ale kolejka, tam jacyś ludzie na 18:00 czekali. Także pojechałam sobie do Lidla na zakupy i tak miałam tam pojechać, także akurat mi się udało. Wróciłam jakoś o 20 do 20:30 czekałam, także słuchajcie, spóźnienia, godzinę nawet ponad godzinę ponad spóźnienia, także wszystko ok z tymi badaniami, to dobrze. Komputer oddałam do naprawy, także jestem dobrej myśli, że wszystko dobrze się stanie. Trzymajcie kciuki za to. Tak, i tak naprawdę zeszło mi się tak do wieczora. Szczerze mówiąc, nawet byłam przejęta tym wszystkim, co się dzieje tam, tym zepsuciem tego komputera, że dzisiaj prawie, prawie w ogóle nic nie jadłam, więc zaraz sobie coś gotowego zrobię.
Ludzie pytają mnie, jak to się dzieje, że ja jem takie niezdrowe rzeczy i jestem chuda. Powiem Wam tak, sportu kiedyś może uprawiałam, teraz praktycznie w ogóle żadnego sportu nie uprawiam. Nie oszukujmy się, moje życie wygląda tak, bardziej tryb siedzący. Dużo czasu przy kąpie spędzam, na leżąco, na siedząco, takie różne rzeczy. Także no wysiłek fizyczny na pewno nie jest kalorii, nie spalam, na pewno nie, po prostu mam to w genach. To, choć w sumie to nie jest tak, jak miałam kiedyś, bo kiedyś to powiem Wam, że mogłam jeść i jeść i jeść i na przykład jak byłam, kurde, kiedy to było? W podstawówce, pod koniec podstawówki to ludzie się pytali, czy mam anoreksję, a jadam jeszcze więcej niż teraz. Później mi się to trochę skończyło i muszę trochę uważać czasem, co jem, znaczy ogarniać się, prawda, bo... Ale w sumie mam taką wagę już raczej stabilną. Wiem, że przy tym wzroście 1,75 m, 6 w pierwszej klasie liceum ważyłam 50 kg, więc to było mega mało, bo teraz ważę, powiem Wam, 60 kg, coś takiego, czasem 61, ale generalnie 60 kg. Dużo osób się pyta, więc 1,75 m i 60 kg to nie jest jakiś tam duży, nie jest to też mały wzrost, chciałam powiedzieć mała waga, także tak to wygląda. Zdradziłam Wam, ile GlamPaula waży. O luju! Zawsze dziewczyny się pytają, zawsze jak ktoś się pyta dziewczyn, ile ważą, to odpowiadają, że nie odpowiadam na takie pytania. Kobiet się nie pyta o wagę i o wiek. <laughs> A ja Wam powiem na lecie, nie wstydzę się jakoś tego, tak? Jestem trochę chuda, ale powiem Wam, że wiecie co, mam problemy? Mam problemy z rozstępami. Mam tak jakoś mało te ciało jędrne, że po prostu robią się rozstępy. Ja mam na przykład rozstępy na kolanach. Ja wiecie, że mam chude nogi, a mam na kolanach rozstępy. Masakra. Choć największy, ostatnio mi się one zrobiły, choć największy mam na udach, ale to było, jak byłam młodsza, to po prostu przytyłam tak nagle i mi się te rozstępy porobiły. Ale jakoś mi to nie przeszkadza. Kiedyś myślałam, żeby sobie zrobić dziarki na tym, <laughs> ale to tylko taka moja fanaberia, nie jest to może jakoś tak bardzo widoczne. Zresztą tak jest to bardziej na biodrach, tak, zrobione te rozstępy są, więc nie ma tragedii, jakoś nie chodzę z tym na wierzchu, czasem po prostu na plaży tylko widać i w sumie to widać, jak się opalę bardziej, ale mam to w dupie. W sumie powiem Wam, że chodzi się na plaży, to ludzie wyglądają różnie, są chudsi, grubsi i każdy tam, wiecie, nie powinien się przejmować, patrzeć na siebie. Moje gadki, szmatki dzisiejsze. No ale tak, dzisiaj taki vlog bardziej gadany, no bo trochę się zajęłam tym kompem, trochę się tym zestresowałam, wiecie. Kończę tego vlogaska dzisiejszego. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobał. Pokazałam Wam siebie z trochę innej strony, wkurzonej Glampauli, złej Glampauli, Glampauli smutnej, nie wiem co tam powiedzieć dalej. Ale wszystko idzie w dobrym kierunku. Cieszę się, że jesteście ze mną i że piszecie mi o fajnych filmach, które niedługo zobaczę. Wiecie, co jeszcze Wam powiem? O, te malowanie to chyba musi być trochę przesunięte, bo coś się dowiedziałam, że nie można malować w wysokich temperaturach, jak jest mega ciepło. Dajcie mi znać, bo podobno jakoś to źle to jest, jak za szybko farby wysychają. Powiedzcie mi, jeżeli ktoś się zna, ktoś malował pokój czy coś, dajcie mi znać, jakie są Wasze z tym doświadczenia. Dobra, kończę moją gadkę szmatkę. Pitu pitu, dziękuję za oglądanie, łapencja w górę, jeżeli lubicie takie gadane vlogi, bo czasem mnie najdzie wena, żeby coś pogadać. Może przepraszam. Widzimy się w kolejnym vlogasku. Tak, buziaczki. Pa, pa.